Ten znów z tym Asterixem. No ale nic nie poradzę na to, że te trzy części, które wpadły na moje Steamowe konto jakiś czas temu, stworzyły we mnie niemałą ciekawość. Po dość słabej jedynce i rewelacyjnej dwójce pora na część trzecią, która po raz kolejny zupełnie inaczej sięgnęła po te galijskie potyczki z Rzymianami. Co ciekawe, jest to zupełnie nowa produkcja, a nie jak w przypadku poprzedników odświeżone starsze odsłony. I tak wiem, że trzecią częścią jest zupełnie inna gra w tym świecie, ale skupiam się wyłącznie na serii z X X L w tytule. Cześć, ja jestem Gramodrana, a to Asterix i Obelix The Crystal Menhir. Omawiana część miała swoją premierę pod koniec dwa tysiące dziewiętnastego roku i już na starcie wyróżnia się zupełnie innym podejściem względem poprzedników. Grafika, mimo że szczegółowa i przykuwająca do ekranu, nie jest już trzecioosobową bijatyko platformówką dla jednego gracza. Mowa tu bowiem o produkcji z rzutem izometrycznym, w którym możemy przechodzić całą produkcję w trybie kooperacji. Czy te wszystkie zmiany wyszły tej produkcji na dobre? O tym za moment. Fabularnie mamy do czynienia z małą sztampą. Galów okupują Rzymianie i tylko wioska Asterixa i Obelixa jest jak zawsze niepokonana. W trakcie niekończącej się obrony wioski do Getafixa, czyli najstarszego druida znanego nam bardziej jako Panoramix, dociera list od Adwiny Gandir, księżnej Tule, która prosi o zadbanie o drogocenny kryształowy tytułowy menhir, który nie może trafić w ręce cesarza, gdyż posiada niezwykłą moc, którą nasza dwójka bohaterów będzie odkrywać podczas gry. I tak prezentuje się fabuła. Nie jest to więc nad wyraz oryginalna historia, ale Menhir bardzo fajnie zmienia zasady gry, w której przyjdzie nam uczestniczyć. Historii, która mimo wszystko najlepiej smakuje w koopie. Głównie za sprawą tego, że przechodzenie gry w pojedynkę opiera się głównie na zmienianiu postaci w locie. Jako że sterować można tylko jedną personą, tak druga obsługiwana jest przez komputer, co niestety nijak nie ułatwia samej gry. A czasem bardzo mocno ją utrudnia. Choćby w poziomie ze skradaniem, gdzie często nasz kompan ma za nic chowanie się za osłonami albo ma problem z wchodzeniem po schodach. Choć akurat bugi to nie tylko domena sztucznej inteligencji. Jeśli miałbym opisać to, jak wygląda wspólna przeprawa przez kolejne rzymskie wioski, to początkowo trzeba się przebić przez pierwsze dość nudne dwa etapy, które pokazują bardzo niski budżet produkcji. Nie możemy tu liczyć na ładne wstawki wideo, a rozgrywka ogranicza się do przemieszczania kilku metrów, by bić Rzymian lub dotrzeć do rozmówcy, który przydzieli nam misję. Cała sytuacja poprawia się, gdy Obelixowi zostanie wręczony tytułowy kamień, którym będzie dysponował przez całą grę. Menhir zmienia rozgrywkę o tyle, że jest potrzebny w wielu sytuacjach. Dysponuje on bowiem wraz z rozwojem gry nowymi umiejętnościami. Formą zwykłego głazu, by niszczyć drewniane wieże strażnicze, forma lodowa, by unieszkodliwiać wrogów i mrozić gejzery, umożliwiające przeskok Asterixowi w trudne miejsca, a także moc wielkiego magnezu i ognia. Ta pierwsza przyciąga elementy, by kolejny raz umożliwić mniejszemu Galowi dostać się na różne półki, Zaś moc ognia niejako toruje drogę, paląc krzaki i roślinność, za którą kryją się wejścia i znajdźki. Taki stan rzeczy świetnie sprawdza się podczas całej gry, bowiem współpraca jest tu bardzo fajnie przemyślana i nie ogranicza się do prania tuzinów wojska ze zmyślnymi kombinacjami, choć ten aspekt z biegiem czasu bardzo dobrze się rozwija. Przyjdzie nam bowiem przez całą grę odwiedzać różne rzymskie osady, by w pień wybijać kolejne hordy, skupiając się głównie na namiotach, z których to respawnują się kolejni przeciwnicy. I nie ma co, sprawia to masę frajdy, a różne palety kolorystyczne każdej z osad nadają nieco różnorodności stronie wizualnej, nie nudząc się zbytnio przy wykorzystaniu tych samych asetów. Im dalej w las, tym jest ciekawiej. Dostajemy zagadki logiczne i misje wymagające stałej współpracy, do tego stopnia, że nikt nie czuje się drugim graczem na doczepkę. No i dostęp do questów pobocznych, choć te nie są jakieś arcyciekawe, więc skupiliśmy się raczej na głównej kampanii podczas gry. Sama rozgrywka może okazać się równie przyjemna nawet dla młodszego odbiorcy, bowiem nie ma tu typowej śmierci postaci w przypadku utraty życia, a niejako mówimy tutaj o odrodzeniu od pięciu do dziesięciu sekund, podczas których postać jest zawieszona bez ruchu i dopóki obie postacie nie utracą życia, można z powodzeniem wspólnie przechodzić poziom bez szwanku. Warto o to dbać, gdyż w przypadku klęski nie ma checkpointów w podbijanych osadach i trzeba każdą przechodzić od nowa z utraconymi zebranymi dotąd hełmami, które możemy wykorzystać w napotkanym sklepie na poczet większego życia czy też dodatkowych ataków. I wszystko byłoby dobrze, gdyby nie fakt, że wspomniany wcześniej budżet i zaangażowanie devów jest widoczne od pierwszej chwili. Przegadane dialogi bez dynamicznej akcji zachęcającej do poznawania całej fabuły to nie jest coś, co przystoi grze, która opiera się o tak znaną markę. Dodatkowo ilość bugów, jaką można spotkać podczas samej gry, często powodowała irytację. Spadanie w przepaść, której nie ma, problem z wejściem po schodach, bo postać zawieszała się gdzieś na ostatnim schodku i najgorsza kamera. Ta bowiem zawsze wędruje za pierwszym graczem i następstwem czego bardzo często postać Obelixa respawnowana jest na siłę w miejsce widoczności kamery. Nie jest to jednak standard, bowiem wielokrotnie dzieje się tak, że trzeba po swojego growego kompana wracać, bo nijak ta teleportacja do gracza drugiego nie działa i widzimy tylko twarz zaginionego Gala w białym kółku mające symbolizować jego obecność na planszy. Końcowe etapy w Pałacu Cezara to horror pod tym względem i ktoś ewidentnie nie zadbał o odpowiednie oddalenie kamery względem grających w koopie graczy. Nad muzyką nawet się nie rozwodzę, jest poprawna i jakoś nie zapadnie w pamięć nikomu, kto ogra tytuł w te trzy cztery wieczory. Ciężko też mówić, że udźwiękowienie jest czymś niepoprawnym. To chyba jedyny aspekt, na który ciężko znaleźć jakieś haki. No i taki jest Asterix i Obelix X X L trzy The Crystal Menhir. Gra, która jest tytułem w miarę udanym, choć wielbiącym się w wadach i niskim budżecie. Również tytułem, który z pewnością zapomnisz po ograniu, choć ciężko ci będzie nazwać go crapem, jeśli tylko znajdziesz kogoś do wspólnej zabawy. Może być trochę tak, że każda gra w koopie smakuje lepiej, ale tu zwyczajnie bez tej kooperacji chyba nie warto odkrywać kolejnej galijskiej przygody. Mówił dla was Gramodrana, cześć.